Dzień dobry, witam serdecznie, Piotr Wysiński, firma Camper for Mountain. Słuchajcie, pierwszy raz jestem w tym miejscu, jest fantastycznie, cudownie. E, przyjechałem zobaczyć na zaproszenie e, karawaningowej grupy warmińsko-mazurskiej. Przy okazji e, witam serdecznie, cześć Piotr.
Witam, cześć, Tomek z tej strony.
Cześć, Danka.
E, poznacie się.
Cześć, Danka. Z tobą też się przywitałem.
Rafał.
Witamy, witam.
E, fantastyczne miejsce, słuchajcie, nie wiedziałem, że tak blisko naszej siedziby, naszej firmy jest tak wspaniałe miejsce. Wy tu jesteście pierwszy raz, czy...
Nie, już my jesteśmy...
Nie, nie, kolejny.
Nie, nie, my już jesteśmy kolejny raz. Akurat to jest, należymy do tej grupy karawaningowej, z której właśnie pijesz kubek.
No właśnie, takie przywitanie na, na dzień dobry.
To jest taka grupa zorganizowana na Warmii i Mazurach ogólnie. Jest dużo członków takich, którzy przebywają tutaj dzisiaj, tak jak widać, jest od groma różnego rodzaju przyczep,
Ja nie dostałem.
Mhm.
kamperów różnego rodzaju. Można zobaczyć, co tu się dzieje. Ogólnie jest piękna przyroda. Słychać ptak, ptaków pełno, których nie widać, ale...
No. E, ty też, ty też, ty też jesteś tu pierwszy raz?
Nie, kolejny już.
To, to tylko ja tu jestem pierwszy raz. O, akurat Tomek wyszedł z łazienki tam. Pokaż łazienkę może obok. E,
A może Tomek by miał coś do powiedzenia?
tak. Tomek, e, ty jesteś tu pierwszy raz, bo na przykład ja tu jestem pierwszy raz, jest fantastyczne miejsce.
Bardzo fajne miejsce, tak.
No.
Nasza społeczność karawaningowa, tutaj się spotykamy dosyć często. Jest fajnie, jest to miejsce na dziko, ale jest i prąd.
Podejrzewam, podejrzewam, że nie chciałbyś pewnie, żeby twój szef to miejsce znalazł, bo jakby przyjeżdżał, to pewnie już by nie było tak fajnie, co?
Yy, mogłoby tak być, aczkolwiek yy, niech przyjedzie.
Niech przyjedzie i zobaczy.
<laughs> Niech przyjedzie i zobaczy.
Ale słuchaj, chłop, ale chłopiec rozrywkowy, także wiesz, no.
Tak. Bardzo, bardzo. No myślę, że mogłoby być naprawdę bardzo fajnie.
I powiem ci, że jestem tak pozytywnie zaskoczony, tak zajebistym miejscem, że w ogóle, że to blisko tak nas, nie? Że wiesz, je, jedziesz czterdzieści minut i jesteś, jesteś w fajnym miejscu.
Dokładnie. Tak. I można zobaczyć, ile tu dzisiaj jest załóg.
E, prawie trzydzieści załóg.
Tak?
No, sam byłem ciekawy, mówię, dziesięć kamperów, tylko że to trzydzieści załóg.
Nie liczyłem. No.
I słuchajcie, w ogóle ta cała impreza jest e, po to zrobiona, bo jest, są zbierane pieniądze na budowę tej nowej wiaty.
Tak jest.
E, sam, że pomagasz budować.
Miałem tą okazję, tą przyjemność tutaj, zaczęliśmy tutaj stawiać tą właśnie wiatę i...
No po, po tym co widzę, no tam pół godziny, że się dopiero robili.
Yy, tak. <laughs>
<laughs> A który zlot, żeby to budować?
E, po tym, mam nadzieję, że po tym zlocie tutaj roboty ruszą pełną parą.
To będzie już gotowe.
Słuchajcie, to się kiedyś nazywało pole namiotowe Narataja. E, las, las, droga, kończy się droga, wjeżdżamy na polanę, piękny starodrzew.
Rzeka.
Rzeka, do rzeki dojdziemy. Mógłby się, mógłby się nie wtrącać? Nie. Dziękuję. Słuchajcie, i patrząc na to, mówię, ile to ma hektarów w ogóle. Jest fantastyczne miejsce. A się okazuje, że to nie jest duże miejsce. Co najlepsze, słuchajcie, tu, tu nie ma, że płaci się za samochód, za psa, za człowieka. Zbiera się symboliczną opłatę, ewentualnie na jakiś prąd. E, I teraz jak przyjeżdżaliśmy, właśnie zbieramy na... O, proszę bardzo. Kociołek. A ja Piotr. I... Rafał, Rafał chce zajrzeć?
Zupka grzybowa?
Ja pierdzielę. Zacnie. E, także słuchaj, jest, jest, jesteś ten e, pomysłodawcą, tak? I wykonawcą tego e, dania.
Dania tak, może tak, aczkolwiek kobiety bardziej tutaj działały w temacie obierania grzybów, mięsko, jakieś tam inne przyprawy, to już...
Grzyby regionalne.
A tak, regionalne tutaj opienki są tak.
Mięso też biegało niedawno pewnie tu gdzieś w okolicy.
Tak, tak, ustrzeliłem niedawno, także to jest spokojności. No.
Słuchajcie, takie przywitanie.
Tak, tak można?
Idziemy dalej.
Można.
Można żyć? Idziemy dalej.
Można.
Dziękuję Ci bardzo, miło Cię było poznać.
Proszę bardzo. Wzajemnie. Ta, ta, całe, całe jacuzzi i tak dalej, nie?
Cześć, cześć, cześć Piotr.
Cześć, Darek.
Darek przyszedł nam pomóc właśnie też. Będziesz podkładał, dobra?
Oczywiście. Na pewno, na pewno, na pewno.
No. Czyli, to, czyli tam mamy stare ognisko, a tu będzie takie nowe.
To jest nowe, no a to, to jest taki chrzest bojowy, taki jakby pierwsze rozpalenie.
Okej. Bo to będzie co? Na zimę pewnie jakoś... Z, z...
Kierownik wycieczki normalnie.
No tak!
Że mła?
No!
No tak, że tu.
Że, że tu. Co? To przyjdę za chwilę pociąć. Dzień dobry, witam serdecznie. E, pana, pana skądś kojarzę.
Dzień dobry, witam.
Pan nie z naszych okolic?
Tak, z okolic, z okolic.
Okej, okay, a z, z tą panią to chyba kiedyś się bawiliśmy nawet razem gdzieś na jakiejś imprezę.
A no kiedyś na pewno, <laughs> kiedyś na pewno.
Tak, mnie... Witam, cześć Piotr, Monika,
Cześć Monika, cześć.
E, Wojtek.
Wojtek,
Szymon.
Szymon. Państwo już byli w telewizji, Pan już był. Słuchajcie, wy tu jesteście nie pierwszy raz, podejrzewam.
O nie, nie.
Nie pierwszy raz.
My często tutaj przyjeżdżamy.
I wy...
Lubimy tu przyjeżdżać.
I żeście mnie nigdy tu nie zabrali, co?
No.
Jakoś nie było chyba po drodze.
Okej.
E, nie wiem czy, ale jak sobie przypominam, też nam nie proponowałeś nigdzie, żebyśmy z tobą pojechali.
Okay. Jak to nie?
No nie, no właśnie, kurna, w tym sensie nie.
Słuchaj, yy, słuchaj, nie byliście ze mną kiedyś w Trójmieście?
Wytniemy to, wytniemy.
Nie.
Nie zabrałem was.
Nie, ja byłem z tobą tylko raz na jednej imprezie, u szwagra na...
A kawalerskim?
Na kawalerskim.
Ale u którego szwagra? Weź mi opowiedz o tym, przypomnij mi w ogóle.
<laughs> Może lepiej nie. Lepiej nie, powiem ci, to e, tak, tak.
Znaczy, ja byłem za kierowcę na pewno. Ja prowadziłem pociąg.
Tak.
I znowu opuszczę was, bo rozmowa zeszła na niebezpieczne tory, a my chcemy pokazać ten piękny tutaj ośrodek.
Ależ oczywiście.
Także jeżeli byśmy chcieli...
Mm. Przepraszam, przepraszam, mógłbym panią przepraszać. E, słuchaj, bo wy podobno pierwszy raz spaliście, tak? W kamperze. Tu i w tym miejscu w ogóle.
Y, u góry tak.
I u góry w ogóle, tak?
Tak.
No i co byście o tym powiedzieli? W ogóle jak się spało, dobrze, źle.
Ogólnie bardzo fajnie. Yy... No pierwszy raz u góry jest dużo więcej miejsca. Można, nawet jak tego łóżka nie ma, można się wyprostować w busie normalnie.
E, czyli generalnie słuchajcie, jest to auto zrobione przez naszą firmę. Na pewno widzieliście na, naszym, na jednym z naszych odcinków. E, właścicielem jest e, Gandalf Stary. E, I młodzież spała pierwszy raz w tym aucie. Spało im się podobno fantastycznie, ale słuchaj, nie było zimno.
Nie, ani trochę. Webasto włączone jest bardzo przyjemnie.
No, w nocy było, podejrzewam, coś koło czterech stopni. Także słuchaj, e, spałeś z bratem u góry, tak?
Tak.
I jak było? W ogóle słuchaj, wygodnie?
Wygodnie.
No widzisz.
Dużo miejsca.
O, jak ja lubię słuchać takich opowieści. Także słuchajcie, nasza produkcja spał się fantastycznie. Dwójka młodych chłopaków, e, którzy tu pierwszy raz chyba są na tym obiekcie, tak jak i ja, e, jak i mój sympatyczny operator. E, spali sobie, słuchajcie, namiot bez żadnej izolacji, bez żadnego ocieplenia. Webasto chodziło, cztery osoby w samochodzie spały. A psa mieliście? Tak. O, z psem. Czegoż więcej trzeba? Idziemy zobaczyć dalej cały obiekt. I słuchajcie, kończy się asfalt, jedziemy, nie wiem, z kilometr polną ścieżką. Dojeżdżamy do takiej bramy. Brama przypomina mi dzieciństwo, jak jeszcze w ośrodku wczasowym w Partęczynach właśnie były takie barierki, takie bramy wjazdowe, wejścia na pomosty. I to jest tak samo. Dojeżdżamy, nagle się pojawia sołtys, leśniczy, który nas puszcza. Nie bierze nic. Nie ma jakiegoś podziału piesek, rodzina czteroosobowa, samochód taki, przedsionek, nic. Miejsce jest przepiękne, zadbane. Widać, że naprawdę tu są osoby z pasją, które bezinteresownie, za darmo dbają o to miejsce. Przyjeżdżają, spotykają się, e, żyją tu. Wy tu jesteście pierwszy raz?
Nie.
E, drugi.
Drugi?
Ja drugi.
Ja już nie wiem, który.
Nie wiesz, który? I tu często przyjeżdżacie?
Dużo razy. Tak. Nie.
Nie? <laughs> Ale fajne miejsce, co?
Mhm.
Mm. A przyjeżdżacie kamperem, przyczepą?
E, kamperem.
Kampera.
Kamperem, okej. I przyjeżdżacie na ile? Na dzień, dwa, trzy, czy tylko na jedną noc?
Weekend.
Na weekendy, tak? E, czyli tu przyjeżdżacie często. A w ogóle skąd to miejsce, nie wiem, twoi rodzice tu przyjeżdżają, tak?
Tak.
E, skąd oni to miejsce znają?
Y, od cioci.
O.
Tutaj, w sensie... Y, jak imię? Langiewicze.
Od, od, tej, od tej cioci, okej.
No, <laughs> Langiewicze.
Od tej cioci, okej. A ty mówisz, ty jesteś który raz?
E, drugi.
I też z rodzicami przyjeżdża, bo rodzice znają to miejsce, tak? Znają, znają te osoby, które się tu zajmują pewnie tym obiektem.
Mhm. E, tak.
Takie młode osoby przyjeżdżają Środek lasu, tu nie ma nic.
I widzisz, nie ma co się bać tego psa.
No i psa się nie ma co bać. <laughs> Dzięki bardzo, idziemy dalej. <laughs> Wy jesteście pierwszy raz?
Tak.
Tak, ja też. Cześć, Piotr.
Dominik.
Cześć, Piotr.
Dominik. Marta.
<laughs> Dobre, dobre. No i tak jak wspomniałem, słuchajcie, dwadzieścia sześć, siedem załóg, jeszcze jadą te załogi, ekipy w miejsce praktycznie bez infrastruktury. Jest, jest prąd, jest woda. Cześć, Piotr.
Cześć, Robert.
O, pano, panowie przygotowują posiłek. Cześć, Piotr.
Cześć, Kamil.
Panowie, słuchajcie, yy, jesteście tu pierwszy raz, drugi, trzeci?
Ja już trzeci raz jestem.
Ja jestem pierwszy raz, to w ogóle fantastyczne miejsce. Nie wiedziałem, że takie miejsca w ogóle takie prawie, że na dzikusa, nie?
Tak, super jest. No, prawie, prawie.
No prawie, że tu jest na dziko.
Ale jest dosyć fajnie, jest w lato jest, można się wykąpać i no super no.
No i tu powiem, fajny brzeg. Także wy przygotujecie obiad, rozumiem, dla swoich pań.
Rybki połowić. Dokładnie, i dla dzieci.
I dla dzieci, <laughs> okej. Okay. Nie przeszkadzamy. Teraz słuchajcie, wieczorem będzie tutaj na pewno fajne ognisko. Z tego co wiem, ktoś na gitarze będzie grał, albo nawet za, za moimi plecami jest rzeka Drwęca, która płynie też przez Bratian, do którego serdecznie zapraszam. Hej, zobaczcie, jak ile tu jest psiaków, ile zwierzaków. Fantastycznie. Za psy się też tu nie płaci. Zobaczcie, rzeka Drwęca, piękna plaża, jest pomost. Z tego co już ustaliłem, ba- woda do bani jest z Drwęcy. Można? Ty słuchajcie, spływ kajakowy, przypływamy sobie tu, stajemy. Tu jest pięknie, to jest naprawdę pięknie.
I jak cicho.
Tak. Cisza, <laughs> jak słyszeliście. E, ta społeczność plus sołtys, leśniczy, e, takimi domowymi sposobami robią tutaj właśnie takie, taki fajny przyczółek, przylądek, jak nie wiem jak to nazwać, miejsce, e, przebieralnia. Małe, proste rzeczy, funkcjonalne. Przebieralnia. Tam mamy fajne miejsce, gdzie można posiedzieć. O! Ciekawostką jest minionek. Idziemy zobaczyć minionka. Minionek się cieszy dużym powodzeniem wśród części, wśród pań. Nie wiem dlaczego. Idziemy zobaczyć. O.
Tu się otwiera. A ja tu.
Proszę bardzo, on w minionku się nawet pali. Minionek zrobiony ze starego bojlera. Pali się cieplutko. Napis Samborowo. Tu prawdopodobnie, o, lampeczki. Czyli tu można pewnie potańczyć.
Sprawdzimy wieczorem, co?
Tak, myślę, że tak. Słuchajcie, fantastycznie.
Przyczepa z Grudziądza. O, tutaj chyba ktoś wlał szampon.
Nie.
Nie?
To sama się robi.
<laughs> Będzie się pani kąpać?
W rzece czy w bali?
W tej bali.
No, może wieczorem.
O, czyli z, wieczorem będą cię...
Poranek w rzece, to teraz może będzie wieczorem balia.
Co kąpała się pani w rzece?
No oczywiście.
Kiedy? Dziś?
Dzisiaj. Bieganie i morsowanie.
Ja nagrywałem.
Tak, tu są świadkowie. Poranny...
No, czy to, czy może być lepiej?
Poranne endorfiny.
Czy może być lepiej?
No nie. Wszystko od nas zależy, jak rozpoczniemy poranek.
W ogóle zabrakło mi słów. E, Piotr Wiśniewski.
Ewa Herman, bardzo mi miło.
Bardzo, bardzo miło panią poznać, także e, widzimy się wieczorem w tym miejscu i porozmawiamy, dobrze?
Mi również. Oczywiście, zapraszam.
Super. Fantastycznie, ja już jestem umówiony na wieczorne kąpanie. E, Koło Gospodyń Wiejskich Samborowa ma dzisiaj przyjechać z zupką. E, ten zlot, no można powiedzieć, że ten zlot będzie trwał do poniedziałku. W poniedziałek mamy wolne, czyli trzy cztery dni, jeżeli ktoś sobie dobrze zaplanował, piątek, sobota, niedziela, poniedziałek, cztery dni w tak pięknym miejscu. O, zobaczcie, tam jest miejsce na trzecie ognisko, czyli generalnie można tu zrobić trzy ogniska, e, można zrobić trzy różne niezależne imprezy. My teraz powoli się zbieramy na obiad, bo mamy od, od przyjazdu <laughs> mamy bardzo pracowity dzień. E, a wy co, wieczorem nagramy, pokażę wam, co tu się będzie jeszcze działo. Także słuchajcie, polecam to miejsce. E, udostępnijmy w ogóle, gdzie to można znaleźć to miejsce i zapraszam do nas. Pozdrawiam serdecznie, ja idę zjeść. Aha, witam serdecznie. Piotr.
Tam Darek,
Czy tu ryby biorą? Bo mój, mój syn ostatnio ma straszną pasję właśnie e, na ryby.
że jednak biorą.
Biorą? Tu?
No, jak mówisz, że ma pas, pasję.
Ale nie, mój, mój syn ma pasję właśnie łowienia. Dzisiaj jest nawet na zawodach wędkarskich.
No, ja akurat nie chwyciłem nic, ale młody tutaj jednego z, z uczestników dzisiaj trzy, rozumiesz, kurokonki, takie większe, dwadzieścia dwadzieścia pięć centymetrów i szczu, szczupaszek musi urwać takie osiemdziesiąt pięć, nie?
A widzę, że jesteś z wędką. O, to już ładne. O, pięknie.
Więc to jest kwestia tylko o której. I pogoda też dzisiaj, no jak trzy okonki chwycił, no to nie tak źle, takie po dwadzieścia, dwadzieścia pięć centów, nie?
No, no.
Więc całkiem, całkiem fajnie. No ja akurat, jak, ja akurat sprzętu cała masa, no ale, ale widocznie wędkarz do dupy.
Czyli w naszej, czyli w naszej drwęcy ryby są. No to... Yy, czyli życzę owocnych połowów. Do poniedziałku daleko, także jeszcze na pewno coś nałapiesz.
No ja tak myślę, myślę, że, cho że chociaż jedny, jedną jakąś małą płotkę.
Będzie, będzie zupa rybna. Na zakończenie kolejnego dnia piwo zero procent. Słuchajcie, e, fantastyczny dzień, e, fantastyczni ludzie, kemping fantastyczny.
Na pewno widzieliście. E, fajne, zadbane miejsce. Polecam. E, blisko nas, blisko naszej firmy, także słuchajcie, możecie też tu przyjeżdżać. Idziemy teraz zobaczyć na ognisko.
Ja się włączę, powiedz coś głośniej.
Co? <laughs> Robię co mogę, panie. Lekko mi gardło boli. Cały dzień przecież ze wszystkim żeśmy rozmawiali. E, w bani żeśmy siedzieli, wymoczeni. Muzyczka gra i tak codziennie. Także słuchajcie, my ruszamy się bawić, idziemy na ognisko, ziemniaczki z ogniska, kiełbachy. E, musimy się już pożegnać, a wy subskrybujcie, oglądajcie, będzie fantastyczna relacja. Hej, na razie, cześć. Słuchajcie, słuchajcie, kolejny dzień za nami. E, dzisiaj za wiele wam nie pokażemy, bo wczoraj mieliśmy integrację z, z lotowiczami.
To pożegnajmy się dzisiaj po prostu.
Chyba tak zrobimy, powiem wam, ale mus- naprawdę musiało być grubo, choć wam coś pokażę. Była taka impreza, jakbyś Rafał mógł pokazać. Nie wiem, jak ludzie wracali, ale do tej pory buty na samochodach nawet pozostawały. Nie wiem, czy przez szyberdach ktoś chciał wrócić do domu, nie chciał w butach wchodzić, żeby nie nanieść. Ale naprawdę tak było. E, także słuchajcie, żegnam, <laughs> żegnam się z wami. E, powietrze jest tu tak suche, ale ludzie fantastyczni, człowiek się tyle, tyle naopowiadał, tyle rozmów przeprowadziłem, że naprawdę
Zaprośmy.
tak, zapraszamy w to miejsce. Słuchajcie, Samborowo, jak się nazywa to miejsce? E,
Kiedyś na Rataja.
kiedyś na Rataja to się nazywało. E, na tym jest nawet, tak? E, Park for Night można to miejsce znaleźć.
Park for Life.
Teraz słuchajcie, przyjeżdżają do nas na usługę, damy wam kampera. My będziemy robić waszego vana, zakładać dach, przerabiać go na kampera. Wy sobie w tym czasie możecie tu przyjechać, wjechać, spędzić miło czas i może wrócić do tego czasu, kiedy my tu byliśmy i spędzić tak fantastyczny weekend jak my.
Dziękuję.
Chcesz się napić na pewno. Słuchajcie, ja już pójdę. Do widzenia.